Alienka w The Sims cztery zrobiona od zera, bo E A jak zwykle zapomniało. Ogólnie to nie miałam większego planu na to, jak ta kosmitka ma wyglądać. Jedyne, co ustaliłam sobie wcześniej, to to, że chcę, żeby była fioletowa, a potem to już leciałam z tym, co tak naprawdę wyszukałam w danym momencie w kasie. Miałam straszny problem z twarzą, a raczej bardziej byłam niezdecydowana tym, co chcę tak naprawdę tam zrobić i jak chcę, żeby ona wyglądała. Najpierw zrobiłam jej vibe trochę złej, trochę takiej wrednej, potem trochę zmieniłam na to, żeby była taka przygaszona, może bardziej smutna, aż w końcu myślę, że wyszła mi taka bardziej neutralna. Bardzo długo szukałam też odpowiednich włosów, ponieważ znowu nie mogłam się zdecydować, nie wszystkie mi pasowały do jej twarzy. No i też myślałam bardzo długo nad kolorem, ale finalnie postawiłam na czarny i myślę, że w czarnym jej najlepiej, no też pasuje jej do oczu, a raczej do tęczówek, białka. W sumie teraz to nie jest chyba białko, jak jest czarne. W tatuażach jeszcze znalazłam coś takiego, nawet sama nie wiem, skąd to mam, ale daje taki efekt galaksji na ciele. Nad ciuchami i dodatkami jakoś bardzo się nie rozwodziłam. Dałam jej na imię Ganan. Kogo przerabiamy bądź tworzymy następnego?